No to mamy hit. Hołownia na pogrzebie papieża odwalił taki numer, że nawet Krzysztof Jarzyna ze Szczecina by powiedział: ty, ale wiocha. Facet poleciał na najbardziej poważne wydarzenie w kościele od dekady i odpalił telefon. Robił sobie kurwa zdjęcia, jakby był na jakimś koncercie Zenka w Cimiu Dolnym. I on jeszcze pierdzieli, że to nie było selfie. No pewnie, to było artystyczne ujęcie, autoportret przy żalu. Kolejny krok, Hołownia wystawia to w galerii sztuki. Proszę Państwa, tu mamy Hołownia na tle świętego Piotra, symbol duchowego rozkładu i debilizmu w jednym kadrze. I najlepsze, zabrał bezdomnych. No kurwa, serio? Jak Pokemonów, jakby chciał złapać tego rzadkiego. Ten jest w kryzysie bezdomności, ten w kryzysie godności, a tamten w kryzysie, że w ogóle mnie widzi. Wytłumaczcie mi, jak lot samolotem na pogrzeb zmienia fakt, że ci ludzie nie mają gdzie spać. To tak, jakby wziąć głodnego do restauracji i pokazać mu menu. Patrz, Stefan, patrz, jakie mamy dania. Teraz wypierdalaj na ulicę. Hołownia to jest taki gość, który nawet jakby tonął, to zamiast się ratować, wyciągnąłby telefon i zrobił liwa z dna basenu. Cześć kochani, walczę o życie. Pamiętajcie o subie i dzwoneczku. On wszystko dokumentuje, bo bez kamery nie istnieje. To jest polityk na poziomie tiktokera z ADHD. I jeszcze się tłumaczy, trzeba wstydu nie mieć, żeby robić polityczną wojnę. Stary, ty potrzebujesz nie polityka, tylko terapeuty, bo normalny człowiek jak idzie na pogrzeb, to zostawia telefon, zamyka japę i się modli, a nie urządza sobie galę zdjęć jak na mistrz świętego Piotra. Powiem wam szczerze, jak on kiedyś umrze, to już widzę tę relację liwa spod kostnicy. Dzień dobry, tu Szymek z Zaświatów. Pokazuję wam, jak wygląda profesjonalne przejście na drugą stronę.